Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak krok po kroku poprawnie zaimportować S V G do Blendera, żeby bez problemu móc zrobić z niego model trzy D. Pierwsze, co robimy jak zwykle, to w Edit Preferencje, bo do wszystkiego jest wtyczka, wpisujemy S V G i włączamy sobie to i importujemy nasz plik, czyli File, Import, Scalable Vector Graphics S V G. Szukamy tam, gdzie zapisaliśmy plik, otwieramy i pierwsze, co widzimy, te pliki zazwyczaj są bardzo małe, więc sobie powiększmy to, żeby było większe. Teraz tak, obydwa to są moje dwa logotypy i zrobiłem to specjalnie, bo jeden jest zrobiony poprawnie, drugi źle, a mianowicie to jest źle. Jak pousuwamy sobie te niepotrzebne rzeczy, które nam wadzą, to widzimy, że niby to jest moje logo, logotyp, ale jest to zaimportowane tragicznie źle. Mamy pojedyncze elementy, które teoretycznie możemy połączyć, kontrol J i inne rzeczy, ale bardzo się to wszystko psuje i zrobienie z tego jednego ładnego mesza to będzie graniczyło z cudem i godzinami pracy, bez sensu, niepotrzebnie. A tu mamy jeden wspólny mesh, który jest ładnie ze sobą połączony. I żeby to naprawić, to niestety potrzebujemy wrócić się do naszego programu graficznego, wektorowego. W moim przypadku pokażę to na podstawie Illustratora. I tu jest to samo. Tu zrobiłem jedną wersję połączoną, drugą nie. Ta wersja po lewej jest zrobiona źle, a mianowicie wyjdziemy sobie, to zobaczymy, że elementy są w-, wypełnione. Najważniejszą rzeczą w eksportowaniu tego typu plików jest to, że wszystko musi być zrobione wypełnieniem, a nie krawędzią. Pierwsze, co musimy zrobić, żeby wyczyścić nasz plik, to usunąć rzeczy niepotrzebne, w moim przypadku to i to. Teraz tak, wszystkie te elementy są porozdzielane, tak jak mamy to w Blenderze pokazywanym przed chwilą. Żeby to połączyć, wchodzimy sobie w filtry ścieżek i wybieramy po prostu połącz, wybierając dwa elementy, żeby wszystko było jednym meshem. I robimy tak z każdym naszym elementem, żeby była jedna wspólna siatka. Możecie mieć czasami problemy przy tego typu rzeczach, kiedy dodajecie sobie element, ale ten kształt się wypełnia, a my tego nie chcemy. Chcemy, żeby to był kontur. Musimy sobie wejść w obiekt, rozwinięcie, wypełnienie i obrys, żeby nasz obrys stał się wypełnieniem. Teraz bez problemu nam się to połączy. Kolejnym problemem, który możecie napotkać, jest znowu próba połączenia czegoś i totalne odwrócenie wszystkiego, nie wiadomo co się dzieje. W takim razie próbujemy znowu obiekt, rozwinięcie, ale rozwinięcie nie działa w tym przypadku, ponieważ jest to linia. Żeby zmienić linię, wchodzimy obiekt i rozszerz wygląd. Praktycznie prawie to samo. Dzięki temu mamy normalnie możliwość tego, to są połączenia w jeden mesh. I robimy tak z każdą jedną rzeczą, żeby stworzyć jeden wspólny mesh, tak jak zrobiłem to w tym przypadku. Kiedy już naprawimy nasz mesh i poprawnie zaimportujemy, zapiszemy S V G i zaimportujemy do Blendera, ponownie powiększamy, żeby nie był taki mały. Łączymy nasz cały element w jedną część, żebyśmy nie mieli tylu części, żeby to był jeden mesh, kontrol J. I teraz co robimy? Zamieniamy to na mesh.
Wyrównajmy sobie jeszcze Origin to Geometry, żeby wszystko było w środku. Z tego co widzę, wyzerujmy sobie chyba skalę, tak? Dokładnie mamy skalę trzydzieści, to jest też niepotrzebne, żebyśmy mieli skalę jeden. Pierwsze co robimy, to musimy wyczyścić ten model, bo jest z nim tragicznie. Najłatwiej będzie zaznaczyć model w edycji, nacisnąć A, żeby zaznaczyć wszystko. Klikamy w Mesh, Cleanup, Limited Dissolve. W tym momencie po lewej na dole mam Max Angle. Wybieramy sobie, jak bardzo chcemy pousuwać niepotrzebne nam krawędzie. Ja proponuję z Shiftem, żebyśmy mieli lepszą kontrolę, usunąć do tyle, aż nie zobaczymy, że nasz model się psuje. Więc ja zostawię to mniej więcej na pięciu stopniach. W tym momencie mamy już wstępnie zoptymalizowany model. Możemy jeszcze nacisnąć sobie by distance. Czasami to pomaga, czasami nie. W moim przypadku jest ok. I możemy teraz zobaczyć sobie podgląd Face Orientation. Czy wszystko się zgadza, czy nie ma żadnych niedoskonałości. I żeby pogrubić nasz model, najłatwiej będzie wejść sobie w Generate, Solidify i thickness na tyle, ile Wam pasuje, ile chcecie. Możecie sobie znowu włączyć Face Orientation i zobaczyć, czy nie ma żadnych błędów w zaimportowanym naszym modelu. Jeszcze jedną istotną rzeczą jest, w momencie, kiedy dobierzemy sobie już thickness, załóżmy, że to będzie tyle w moim przypadku, zastosujemy sobie, mamy już nasz model. Proponuję jeszcze na sam koniec zaznaczyć wszystko, zrobić Alt N i Recalculate Outside, żeby wszystkie ścianki z czerwonych zrobiły nam się już niebieskie. Już wszystko było zrobione poprawnie. Możemy zobaczyć, rzucić okiem jeszcze raz, czy wszystko się zgadza. Poza tu jeszcze jakimś jednym mankamentem. Takie pojedyncze rzeczy to już proponuję pousuwać manualnie. Złapać i poprzesuwać. W ten sposób macie zrobiony poprawnie model zaimportowany S V G do modelu trzy D. Dzięki i na razie.